Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 14 Kariera Zawodnika, odcinek 10. Dość dawno już odcinka nie było, miałem problemy techniczne i nadal je mam, nadal formatu komputera nie zrobiłem, ale jednak jakoś udało mi się zdobyć trochę miejsca na dysku i jestem w stanie nagrać tą FIFA. Nie wiem, czy uda mi się zrenderować, ale mam nadzieję, że tak. Więc zagrajmy jeden pełny mecz, a co do tych skrótów, żeby były w każdym odcinku, pomyślimy nad tym dopiero przy 12 odcinku, więc jedziemy. Real Madryt, Castilla kontra Mirandes. Ja kontroluję oczywiście Chudego i czemu tu jest początkujący? Zmieńmy sobie na zawodowca i możemy jechać. Okej. A właśnie, zresetowały mi się też gry treningowe, ale dobra, nie będę na tym jakoś płakał. Sobie to naprawię prędzej czy później, albo i nie. To się okaże. A i kamerkę sobie zmieniłem, bo na takiej kamerze na to wychodzi, że ten film potem dużo zajmuje. No cóż. Próbowałem dzisiaj zrobić też live'a z Assassina i przejść to na live, dokończyć tą grę, jednak mi coś nie wyszło. Miałem coś, nie wiem, nie chciało mi po prostu streamować, no ale dobra. Problemy z internetem i to nie tylko u mnie jest coś, bo byłem dzisiaj u kolegi, on ma to samo i od tego samego czasu. Nie wiem, no dobra. I dobra, skupmy się na meczu może, bo to nie wiem, czy ważne spotkanie, czy nie, ale chciałbym, żeby dobrze wypadło w odcinku. Oj, tam przepuścili nasi, ale dobra, mamy piłkę. Ja jestem napastnikiem, muszę pamiętać, teraz się wystawiam i czy będę szybszy? Nie jestem szybszy od obrońców, niestety, piłka dla przeciwników. I co? Nadal rywale przy piłce, ale nie damy się, panowie, nie dajemy się. Przejmujemy piłeczkę. Jest Chudy, oddaje teraz, pięknie oddaje, dobrze. Teraz dobrze było ich minąć, tylko czy to się uda? No dobrze, nasza piłka. Nie jest najgorzej, teraz... Dobra, podamy temu. Spokojnie, spokojnie, ale on dośrodkowywuje, no... Trochę chyba przesadził, coś mu nie wyszło, tak myślę sobie. Ale okej. I... No nie gra zbyt rewelacyjnie nasz zespół, z tego co widzę w sumie. Ale dobra. I właśnie, jeśli dobrze pamiętam, to <laughs> zupełnie nie mogę wypowiedzieć tego, dobra. Pod poprzednim odcinkiem było sporo komentarzy o pozdrowienia i sporo tych pozdrowień dzisiaj będzie, mi się wydaje. Ale dobra, postaramy się to szybko ogarnąć. W połowie, w przerwie. W przerwie między połowami. Dobra. No dajcie tą piłkę. Teraz będę miał... Nie będę miał piłki. Sobie grałem ostatnio w PESA. Nie wiem, czy chcecie zobaczyć PESA u mnie. Jeśli tak, to piszcie. Zrobię to na live'ie, na live'ie.
Nie chcę nagrywać tak normalnie na YouTube'a. Nie chce mi się. O, dawaj, dawaj teraz prosto No mogłeś szybko, prostopadło ładne do chudego i... Teraz to nie wyjdzie tak jak chciałem. Wtedy by była szybka akcja i ładne dośrodkowanie i może coś by z tego było teraz. Dalekie przerzucenie. Cały czas zapominam wyłączyć tych asyst przy dośrodkowaniu. No cóż. Może kiedyś sobie zapamiętam, bo teraz w FIFA gram ogólnie mało. Ale dobra, Battlefielda wkrótce będę nagrywał coś. Bo mi przyjdzie niedługo. Właściwie już powinien przyjść, ale się spóźnia kurier. Nie wiem, będę żądał jakiegoś darmowej przesyłki czy coś w tym stylu. Okej, okej, teraz chudy świetnie zmienił obrońcę, wystaw się, wystaw się, nie wystawił się, no cóż, zresztą ja też nie zdążyłem podać. Ale dobra, jest chudy przy piłce i szybko ją traci, jednak nadal nie wychodzi, no dawaj tą piłkę. Dobrze, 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 niedobrze, no idiota. No dobra, dobra, spokojnie. Nie ma się co denerwować, w końcu to jest zawodowiec. I będzie dośrodkowanie rywali, ale czy będzie bramka ich? No, będą mieli rzut rożny. Dobra. 33 minuta, nadal bezbramkowo, trochę nudno się dzieje, no ale dobra, my chcemy, żeby było ciekawie, więc strzelmy tą bramkę w końcu, podaj tą piłkę. I dobrze, jestem przy piłce, jestem przy piłce, prostopadłe teraz. Dobrze, dobrze rozgrywamy tą akcję w tym momencie, ale jeden z naszych traci piłkę, jednak jest nasza, dobrze, dobrze. Cofnięcie i no niestety nieudane podanie. Zupełnie niecelne. No ja stałem obok, nie byłem aż tak bardzo kryty w sumie chyba. O teraz, teraz może chudy, chudy strzela, ale nieudany strzał. Słupek i dobitka będzie, rzut karny, panie sędzio. Strzelaj i rzut rożny. No takie zamieszanie i w końcu nie wyszło nic z tego, żadnej bramki nie zdobyliśmy. Jest dośrodkowanie, no wybija bramkarz. I niestety. O, jesteśmy przy piłce, chudy strzał z daleka, prosto w obrońcę, ale to nie koniec, jednak koniec, rywale przy piłce. Widzę, że koledzy nie chcą współpracować za bardzo. No dobra, wybaczę im to jeszcze dzisiaj. No a! W sumie ja też z nimi za bardzo nie współpracuję, ale dobra, mamy rzut rożny. Spróbuj podać, proszę cię. Mogłeś podać, naprawdę. No dobra, dobra. 45. minuta, zbliżamy się do końca pierwszej połowy, nadal remisowo. I czy to się zmieni, czy też może tak się zakończy ten mecz? Nudno, bezbramkowo, zobaczymy. Podaj, proszę ciebie. Jest niedziela, jak to nagrywam, godzina 19. Dzisiaj postaram się to jeszcze zrenderować, a wrzucę raczej nie dzisiaj, tylko jutro, jutro wieczorem, późnym wieczorem. Zresztą wy zobaczycie, kiedy to będzie. Ale dobra. Ponieważ jutro od razu po szkole planuję się wybrać do kina, sobie coś tam obejrzę, jakiś film. I dopiero wrócę do domu wieczorem, tak około 18, 19 może i zobaczymy, kiedy to wrzucę. O, a dobra, już myślałem, że w nowy mecz, a teraz pora na pozdrowienia.
Okej, więc na początku pozdrawiam użytkownika Andrzej Poddaniec. Pozdrawiam Krzysiek Gajdur. Pozdrawiam użytkownika TheAlano96 oraz Mikołaj Janas. Mikołaj Janas. Chyba to będzie polska wymowa, nie jakaś angielska, dobra. Mikołaj Janas. Pozdrawiam użytkownika Kubas 404. Pozdrawiam użytkownika coś tam, coś tam i użytkownika Enzo.pl. Pozdrawiam użytkowników Kuba Śliwa i Mikowoj. A dobra, tak właściwie to Mikowoj nie prosił o pozdrowienia, tylko napisał super film, ale dobra, pozdrawiam go. Pozdrawiam użytkownika Darek Witek i Andrzej Poddaniec. Ale zaraz, wydaje mi się, że Andrzej Poddaniec był na samym początku, no ale dobra, niech będzie. Jeszcze raz pozdrawiam użytkownika Andrzej Poddaniec. I to by było tyle z tych ale się poplątałem. To by było tyle z tych pozdrowień, zaczynamy drugą połowę. Przechodzimy na ofensywę, tak nam trener każe i tak też robimy. Powiem wam, że gra mi nie klatkuje, bo zawsze podczas nagrywania trochę mi klatkowała, a dzisiaj nie. To może dlatego, że ostatnio zacząłem używać mocno antywirusów, żeby to miejsce na dysku wróciło, ale jest go cały czas coraz mniej, no ale dobra. Niech będzie. Okej, pięknie teraz chudy mija. No wystaw się, wystaw się, wystaw się, dobrze teraz, aj no niestety wyjdzie. Nie udało się to tak jak planowałem. Czekałem, żeby się wystawili gdzieś, ale jakoś im się do tego nie spieszyło. Dobra, dobra, damy radę jeszcze. To nie koniec, nie wszystko stracone, nie zabieraj mi piłki, kolego. Dobrze, dobrze, teraz prostopadłe, nie udało się, no zbyt nerwowo grają moi koledzy. Powiem wam, że chętnie bym zagrał w FIFA na PS4. PS4 sobie planuję kupić, ale kiedy to nie wiem. Tak od razu nie chcę kupywać, bo nie jestem jakimś tam fanboyem konsol, nie muszę mieć od razu tak nowego. Jak będzie czas, to sobie kupię po prostu, jak mi się będzie chciało. Oj, za mocno, za mocno, ale dobra, przejmiemy to? Chyba nie. Podanie do bramkarza i on wybija to daleko, daleko. Ale dobra, jesteśmy przy piłce i już nie. Dobra, ja to spróbuję odzyskać. Ja się wrócę, cofnę się i to odzyskam, albo i nie, no chodź tu. Nie, nie odzyskam jednak. No dobra. Dawaj piłkę, dobrze, gramy, gramy. Świetnie panowie, teraz tutaj prostopadłe do mnie. Uuu, podskoczyła mi trochę ta piłka, uciekła gdzieś, a gdzie są moi, gdzie są moi? Dobra, utrzymałem się, nie utrzymałem się, no dobra.
No i jak tu grać drużynowo, jak im podawać, jak oni się w ogóle nie wystawiają nigdzie, nie pokazują się, ja po prostu biegnę i jestem sam, osamotniony. I jak tu grać z takim zespołem? No dobra. Damy radę, damy radę, no i gdzie znowu byli? No mogłem cofnąć w sumie, gdzieś tam wbiegał, próbował coś zrobić, ale też mu nie wyszło. Dobra, będziemy przy piłce? Będziemy, jest dobrze, jest dobrze. No, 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 cofnij teraz. Dobrze. Dobra, teraz są... Mam ich tutaj. Spalony! Gdzie ty się wysuwasz, no? Ech. Zmiany. Na szczęście ja na boisku zostaję i zostanę jeszcze przez dłuższy czas, mam nadzieję. Ocenę mam dość słabą, nic nie strzeliłem, żadnej bramki, nic się nie udaje, no ale dobra. Nowa pozycja, lewy napastnik, no dobra. Dośrodkowanie przejęte przez naszą obronę i dawać, panowie, idziemy do przodu, idziemy do przodu. Dawać, no wystaw się. Ja nie lubię cofać piłki, ja lubię grać do przodu szybko, a oni się do tego nie spieszą za bardzo. No cóż, jak ja mam grać, żeby oni się wystawiali? Nie mam pojęcia, chyba coś tam trzeba trzymać za wystawienie, ale nie wiem, czy to nie jest przypadkiem, jak się gra całą drużyną. A teraz był spalony i zmiana w naszym zespole, chyba druga już wykorzystana, została jeszcze jedna i najprawdopodobniej ta ostatnia zostanie wykorzystana na mnie. Tak mi się wydaje. O, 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 teraz, teraz! Teraz to będzie za mocno, no przepraszam kolego. Teraz był mój błąd, przyznaję się. Ale byłem pewny, że się uda, no ale dobra. Dobra, dobra. Mamy piłkę, to się liczy. Podaj, podaj, podaj! Nie w ten sposób. No dobra. Będziemy mieli piłkę, tylko że tym razem trochę dalej od bramki przeciwnika. Jednak postaramy się podejść i opuszczam boisko ja. Ale wiecie, co wam powiem? Rozegram tą pozostałą część meczu. Spróbuję. Nie będziemy nic symulować, po prostu ja to zagram całym zespołem. I postaram się wygrać oczywiście. Albo i nie, nie uda mi się. Ale dobra. Spokojnie, spokojnie, skupmy się. Damy radę. No, aha, ja nie mogę kontrolować tych ustawień, ofensywa i tak dalej. Ale dobra, dobra. Kiko Femenia. Dobrze, teraz się świetnie wystawił i... Aj no, strata, za bardzo im odskakują te piłki, no ale cóż, ja to rozumiem, oni nie są jeszcze wybitnymi piłkarzami, nie mają zbyt dużych umiejętności, ja to rozumiem w pełni. Wybij! Wow, ale wejście piękne. Dobrze, teraz... Nie wyszło, nie wyszło. I zbliżamy się do końcówki tego spotkania, to może być jedna z ostatnich akcji. Aj, no chciałem zagrać do tamtego na prawej, ale nie wyszło. Zablokowali przeciwnicy, no przejmuj.
Dobrze, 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 niedobrze. Fuck. A właśnie, co do GTA, to na razie GTA też nie mam jak zrenderować, bo akurat na GTA nie starczy mi miejsca na dysku. O, teraz, De Thomas, De Thomas, De Thomas, De Thomas! Fuck, obronił. Ale dobra, jest rzut rożny, to jest ostatnia sytuacja. Teraz albo nigdy. Rossi. Dośrodkowanie, strzał z główki, nic z tego, nic z tego, jeszcze wolej. To był chyba, ale dobra i to jest w tym momencie koniec? Nie? Jeszcze? Jeszcze? Do przodu, zagrywamy do przodu, panowie, nic z tego, leży jeden z naszych. I w tym momencie, nie, tak jest, słyszymy gwizdek i zakończyło się 0-0. Nie było porywających i emocjonujących akcji, ale mam nadzieję, że nie było aż tak tragicznie. 7-1 ocena moja. I dalej, dalej, dalej. No dobra. A teraz ja bardzo proszę, chciałbym wycofać prośbę o wypożyczenie i wnieść prośbę o transfer. Tak, chcę wycofać prośbę o wypożyczenie. Naprawdę. Proszę. Błagam. Nie chcę zostać na liście, ludzie. To naprawdę mnie nie satysfakcjonuje. Kolejna odpowiedź, no proszę bardzo. Nie chcę. Nie chcę zostać na liście, no. Jest, jest, jest. Usunął mnie, usunął mnie. I mogę poprosić nareszcie o transfer. O to mi chodziło, o to mi chodziło. Ale czy teraz akceptują moją prośbę o transfer? Czy jeszcze zdążę otrzymać jakąś ofertę? Nie chcę teraz zostać w klubie. Najpierw chciałeś się mnie pozbyć na wypożyczenie, a teraz nie chcesz... Żebym stąd odszedł. Ja chcę transfer, transfer, proszę. Niewiele czasu zostało, czy się uda? Dobra, dobra, 5 godzin, 5 godzin mamy. Jest, jestem na liście transferowej. Teraz czekamy na oferty. Czy jakieś dostaniemy? Szczerze mówiąc, wątpię. Ale dobra, przesumujmy do końca tego okna transferowego i zobaczmy, co się stanie. Co się wydarzy, czy może w ostatniej godzinie jakaś oferta dla nas będzie? Raczej nie. I to jest koniec, oferty nie mamy. Nie udało się, ale jesteśmy na liście transferowej przynajmniej. No dobra, czyli gramy kolejne pół sezonu przynajmniej w Realu Madryt i następny mecz to jest przeciwko Herkulesowi, a zaraz to już jest luty, czyli właściwie końcówka sezonu, tutaj zostało jeszcze parę meczy.
Kiedy się kończy sezon? W maju. No dobra, to niewiele czasu zostało. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Mam nadzieję, że nie było tragicznie, bramek nie było. Ale dobra, jakoś to wyszło może. Nie najgorzej. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.